Vix.N, spotykamy się no, tuż przed Polsat Hit Festiwal. Powiedz, jakie to emocje przed pojawieniem się na sopockiej wielkiej scenie?
Niewiadome, niewiadome, bo to jest mój debiut e, na takiej, na, na takiej scenie.
<laughs> No właśnie.
E, zagrałem trochę koncertów, ale na tym akurat jeszcze nie. No kurczę, spodziewam się e, dobrej energii po prostu, dobrej energii, mnóstwa ludzi. E, czego więcej, no kurczę, jestem dobrze nas-, nastrojony, no.
Co zobaczymy na scenie w takim razie? Masz już koncepcję na swój występ, czy jeszcze trzymasz to w tajemnicy, żeby czymś zaskoczyć widzów? No bo jednak mam wrażenie, że za każdym razem, jak właśnie pojawiasz się na tych wielkich koncertach, to zaskakujesz swoimi występami.
Trzymam w niepewności raczej.
Okej.
E, nie, nie chcę teraz opowiadać o tym, co się będzie działo na scenie, bo ja nie jestem człowiekiem, który lubi tak pompować balon.
Mhm.
E, wydaje mi się, że ludzie będą, będą zadowoleni. Mam wprawdzie tylko jeden numer do, do zagrania, także wielkiego pola manewru nie mam, jakby jak chodzi o czas, e, ale dam z siebie wszystko na pewno i, i mam nadzieję, że się będzie.
Mhm. Jeden, ale jaki? No bo Polacy jednak pokochali tę kompozycję. No, byłeś zdziwiony w ogóle, że to się okazało aż tak wielki hit?
E, czy były... Ja miałem, już to też mówiłem wielokrotnie, że e, przed publikacją tego numeru e, ja nie miałem czegoś takiego, że, mm, że on mnie zaskoczył, w sensie jakby skala, znaczy skala mnie zaskoczyła, ale jak, ale jak, e, e, ale jak jakby typowałem numer, który może zażreć, to właśnie zawsze w tam top dwa nawet był ten numer.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Także yy, też po czasie, jak go słuchałem, on cały czas mi się podobał. Ja jestem krytyczny wobec siebie, ale jak, jak po, po, po jakimś czasie słuchałem tego numeru, o, jakby po czasie od nagrania, to cały czas mówię, kurczę, no nic bym w sumie nie zmienił, nie?
Mhm.
I, i ten, i, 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 i miałem coś, coś takiego.
Okej. To naprawdę dobra rekomendacja. Mhm.
No teraz na przykład coś takiego też miałem yy, z numerem Golden Hour, który niedawno wyszedł, yy, ale zobaczymy, co się z nim wydarzy.
Mhm.
Wydaje mi się też, że, że na niektóre jakby e, wszystko to jest proces i na niektóre rzeczy, rzeczy trzeba po, poczekać. W przypadku Ne Rozumiju to też nie było tak, że od razu w dniu premiery wszystko wystrzeliło, tylko po jakimś tam chyba półtorej miesiąca dopiero zaczęło, e, w, od TikToka się zaczęło i zaczęło wszystko tam pra- pracować, nie?
Mhm. Jednak ta potęga mediów społecznościowych robi swoje.
Tak, i nigdy nie wiadomo, to jest w ogóle ciekawe, nigdy nie wiadomo, gdzie jest ten, ten moment przełomowy i od czego się coś zacznie. To jest w ogóle ciekawe.
Dobra, to powiedz, co się teraz dzieje u ciebie muzycznie? Przede wszystkim, kiedy zobaczymy twój nowy album, czy na razie stawiasz na single?
E, teraz jestem na etapie przygotowywania epki. Jesteśmy na koń-, końcowym etapie.
Mhm. O.
Epkę robię z Tabem.
Mhm. O.
Właśnie Tab wyprodukował numer Golden Hour, który teraz niedawno wyszedł.
Mhm.
Już jest do sprawdzenia klip na moim kanale. I będzie to siedem osiem numerów w klimacie różnym.
Mhm.
I teraz y, kolej, jakby następny w kolejce jest y, numer z kolei znowu na kontraście do Golden Hour.
Mhm.
Golden Hour ma taką energię pozytywną, letnią, e, energetyczny jest, a Jaśnie Panie będzie trochę inny biegun. E, trochę, żeby się zestawić na, na kontraście, bo jakby jestem świadomy teraz, że ludzie, e, dużo artystów wypuszcza właśnie piosenki, które pasują do lata.
Mhm. To prawda.
My chcieliśmy trochę jakby no, pokazać się z drugiej strony, czyli, czyli puścić numer, który tak naprawdę pasuje do jesieni.
Mhm. No właśnie, ty trochę lubisz tak iść pod prąd, mam wrażenie.
Tak.
<laughs> Zdecydowanie.
Tak, tak, czasami lubię. Mam te, takie często na przykład, że zauważam, co się dzieje i mówię, dobra, zrobię odwrotnie.
<laughs> Dokładnie. Dobra, chcę jeszcze zrobić taki mały powrót do przeszłości. Czter-, niedługo w czerwcu odminie czternaście lat od premiery twojej drugiej solowej płyty, czyli Rozpalić Tłum. Dla mnie to jest krążek, dzięki któremu właśnie Vix.N pojawił się w mojej świadomości. Płyta wydana przez Rycha Peję, no pełna naprawdę bangerów jak na tamte czasy. Opowiedz, jak w ogóle wspominasz ten czas i, i tę płytę.
<laughs> Kurczę, no z, z perspektywy czasu nostalgia, no. To, co, to, co pierwsze mi się rzuca jakby słowo opisujące, to, no, to nostalgia, bo e, ta droga jakby, która y, się wydarzyła od momentu y, wypuszczenia numeru i jakby mentalna, i ile ja, i jak, jak chodzi o ewolucję i mojego sposobu myślenia i mojej muzyki, y, no to to jest, kurczę, kawał drogi, kawał drogi.
Mhm. To prawda. Mhm.
E, robię teraz rzeczy, których wcześniej nigdy w życiu bym nie, nie zrobił.
To prawda.
E, I to wymagało dużo rzeczy przepracować w głowie, żeby, żeby i się na to odważyć i jakby żeby nie mieć z tym problemu, bo to też często e, są nawet w człowieku jakieś chęci do robienia czegoś, ale też jakieś ograniczenia i jakieś, kurczę, blokady, które powodują, że nie robimy tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i dużo takich blokad musiałem się pozbyć, żeby, żeby zacząć żyć po prostu muzycznie. Tak, tak.
No właśnie, bo ty wykroczyłeś mocno poza rap i powiedz, czy spotykasz się jeszcze z takimi głosami, które mówią: Vix.N, wróć do tego czystego, powiedzmy, rapu?
Tak, spotykam się, spotykam się, ale ja, ja też nie jestem, mówię, nie jestem człowiekiem, który z, pali za sobą mosty.
Mhm.
Ja nigdy nie powiedziałem, że już nigdy nie wrócę do rapu.
Dokładnie.
Po prostu przyjdzie może moment, w którym poczuję tęsknotę, poczuję chęć i jakby nie, mówię, nie zamykam tamtych drzwi.
Mhm.
Ale na tę chwilę chcę eksplorować się muzycznie w innych po prostu kierunkach i, i tak to wygląda.
Tak, nie, bo ty cały czas się ocierasz o ten rap, więc to wiesz, to pokazałeś, że tą muzyką po prostu można się bawić, że to nie musi być trzymane w tych sztywnych ramach, jak nam się wydawało te dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu.
Dokładnie, dokładnie tak. No jakby wydaje mi się, że najważniejsze jest to, żeby się tym bawić, żeby czuć e, jakąś fascynację, czuć taką chęć eksplorowania e, i żeby, bo jak to się traci, To znika w ogóle radość z, z zabawy tym, a to powinna być zabawa, to powinna być zabawa we-, według mnie, bo wtedy się czuje y, radość z tego, co się robi, chce się, kurczę, wstawać rano y, i jednocześnie nie chce się zasypiać, bo cały czas się ma coś w głowie, że, że, że coś się chce robić po prostu, nie?
Mhm. Super, przepięknie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.